Bardzo miło mi tutaj wszystkich Państwa gościć. Z jakiej okazji to widać z tyłu, można powiedzieć, na załączonym obrazku. E, sprawiliście mieszkańcom Wejherowa, całej ziemi wejherowskiej, myślę nawet więcej, można powiedzieć województwa pomorskiego, e, wielką, naprawdę wielką niespodziankę. Chciałbym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za ten wspaniały sukces, za te wszystkie łzy wzruszenia. Nawet pan Wojtek Gębarowski płakał tam na stadionie, co telewizja uwidoczniła wtedy. Znaleźliście się na tej pierwszej stronie i lo-, nie tylko lokalnych gazet, ale również mediów wojewódzkich i krajowych. Że naprawdę jest pan wielką postacią w tym klubie, myślę, jak dotychczas to chyba nie tylko wzrostowo, ale i w ogóle największym trenerem z największym sukcesem. Gratuluję, aby tak dalej. Będzie? No pewnie. Największy optymista. W telewizji powiedział, że to oni mają problem, Korona i Górnik, a nie my, żeby wygrać. Z Legią tak samo, tak? Oni mają problem.
Myślę, że ten sukces to jest jakby początek nowej historii. W tym roku te dziewięćdziesięciolecie, które było klubu, zostało jakby zakończone tutaj u Pana właśnie wielkim sukcesem, jaki jest niewątpliwie jedna czwarta Pucharu Polski.
Ja nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie powiedział tej jednej rzeczy, którą Jacek już z góry zauważył i mówi, szefie, Rafał się obciął. <laughs> Niemożliwe. <laughs> Także to dzisiaj naprawdę jest wydarzenie, że Rafał poszedł do fryzjera, powiedziałem, jak z Legią wygracie, to może się w ogóle obetnie.
Starostwo pieniądze, pieniądze ma, dać nie może, miasto pieniądze ma, dać nie chce, ja pieniędzy nie mam.
Nie mogę obiecać, że zdobędziemy Puchar Polski, ale na pewno mogę obiecać, że powalczymy z Legią i będziemy starać się osiągnąć jak najlepszy wynik.
Było dla nas na pewno fantastyczne półrocze. Miejmy nadzieję, że przyszła runda będzie równie obfita w sukcesy sportowe.
My daliśmy ze swojej strony wszystko, co mogliśmy, mimo że trener miał z nami czasem jakieś problemy. Tak? Ja. Zawsze są problemy.
Nie, przede wszystkim myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy na wiosnę pokazali też, że jesteśmy dobrym zespołem, żebyśmy nie spoczęli na laurach i prawdziwą klasę zespołu, naszą wartość poznamy dopiero wiosną.
Tak?
Tak, tak uważam.
Dobrze. No, Grzesiu, Grzesiu e, Kicewicz, powiedz coś. Jeszcze tata tam się schował.
Chciałbym pozdrowić prezydenta.
Nikt nie spodziewał się, że zajdziemy tak daleko. E, wszyscy nas spisywali już na porażkę w pierwszym meczu z Olimpią Grudziądz. Także nikt nie dawał nam szans na zwycięstwo. A my tam szczebel po szczebelku sobie szliśmy dalej i pokonywaliśmy coraz lepsze zespoły. Także myślę, że, że z Legią nie jesteśmy na straconej pozycji.